Patrz mu w oczy. Nie podpalaj się!
Mogę rąk nie trzyma, zobacz.
Jest!
Dobrze!
Jedź z nim! Jedź z nim!
Lewa ręka daleko na jego plecy. Spokojnie, spokojnie. Prawą nogę jego zepnij, prawą nogę jego zepnij, do pełnej gardy wejdź. Do pełnej gardy wejdź.
W kręgosłup kopie!
Zamknij teraz, wyrwij
Obijaj go, obijaj go, lewą ręką go obijaj.
Wyrwij głowę teraz szybko, już po luźno. Krótkim ruchem,
No, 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 no.
Szybki, krótki ruch, nie siłuj się. Szybki, krótki ruch, nie siłuj się, ci mówię.
Dobra, dobra i teraz powoli, powolutku, powoli. Powoli jedziesz, powoli. Wyjmij łapy. Do przodu biodra, do przodu biodra, wybij łapy, do przodu biodra i jedziesz. Uważaj głowa, uważaj głowa, uważaj głowa, będzie znowu gilotyna. Wyciągaj łeb, wyciągaj łeb! Dobrze, dobrze! Brawo, o to chodzi.
Zapnij mocno łeb.
Dobrze, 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 przechodź, przechodź, przechodź.
Nie daj głowy złapać!
Zapnij mocno łeb.
Przechodź, przechodź.
Mocno łeb mu zapnij.
I teraz, Jest twój, jedziesz.
Jest twój!
Niech wie, że żyje.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Jedź nim, jedź nim teraz.
Tak jest.
Jedź nim.
Brawo. Jest, dobrze, wchodzi wszystko, wszystko wchodzi.
Spokojnie. I w tubę co jakiś czas.
Nie mam gdzie iść.
Dobrze. Co jakiś czas w tubę go jedziesz.
Dobrze!
Tak, właśnie o to chodzi. Dobrze, Michał, dawaj.
Hej, opanuj głowę lewą i prawą jedź.
Masz go, masz go, masz go.
Dobrze, dobrze jest!
Tak jest. Trzymaj pozycję, trzymaj pozycję. Trzymaj pozycję. O właśnie. Trzymaj pozycję przede wszystkim.
Kurwa, no
Ufuk na ciebie wstał to brudno.
Trzymaj pozycję, trzymaj pozycję.
Nie odpuść tego.
Co jakiś czas obijasz, obijasz, tak, tak.
Spokojnie, powoli. Łóżko do rogu go zaciągnij, do rogu go zaprowadź! W róg go wsadź! Do narożnika go wciągnij! Do narożnika, Michał! Do narożnika, Michał! Do narożnika!
Jest! Nie wypuść!
Dobrze, trzymaj pozycję, trzymaj pozycję! Trzymaj pozycję!
Lutuj go, kurwa, lutuj go tam!
Trzymaj pozycję!
Jedziesz!
Jedź, jedź, jedź! On już ma dość, on już ma dość!
Dobrze! Skończ to! Skończ to! Skończysz! Tak! Sędzia! KO! Dobrze! Dobrze! Przewróć go na plecy! Nie!
Einde van deze partij.
Koniec, koniec!
Machał, że już ma dość.
Machał, jest!
Pokaż się tu! Pokaż się!